Tegoroczna matura tradycyjnie rozpoczęła się egzaminem z języka polskiego. Choć długopisy poszły w ruch o godzinie dziewiątej, to pierwsi zdający pojawili się w szkole już krótko po godzinie ósmej. Zwarci, zmobilizowani i bez zbędnego stresu.
Żeby się przygotować do i rozszerzenia, i podstawy, to przez cały rok powtarzałem cały materiał. I to jest w zasadzie klucz do sukcesu. Uczyć się i powtarzać.
W domu się stresowałam, ale jak teraz tutaj przyszłam do tej szkoły, jak już jestem z przyjaciółką, to już jest git, to już jest dobrze.
Ja mam nadzieję, że trafimy na dobre lektury i będzie dobrze.
Myślę, że jestem przygotowany. Zależy też, jakie lektury będą, ale ogólnie jestem dobrej myśli.
Dobrej myśli byli też nauczyciele. W końcu solidnie przygotowywali swoich podopiecznych do tego egzaminu przez ostatnie cztery lata.
Dzieci są przygotowane, było wiele próbnych egzaminów, więc powinno być dobrze, tak jak w poprzednich latach, no ale zawsze ten, ten dreszczyk jest.
Uczniowie mieli cztery godziny na rozwiązanie testu z czytania ze zrozumieniem, historyczno-literackiego oraz napisanie wypracowania.
To jest rozwiązywanie arkuszy, ale też taka uważność, gotowość na własne wnioski.
Pierwsi maturzyści z egzaminu wychodzili już po godzinie dwunastej.
Wrażenia są raczej dobre. O ile coś tam kardynała nie walnąłem, to powinno być dobry wynik.
Był stres, ale nie taki duży, jak myślałam. Dużo bardziej się stresowałam jakiś tydzień temu. E, oczywiście wszystkie wycieki się nie sprawdziły, nie było lalki, <laughs> ale e, mi się wydaje, że będzie dobrze, nie była taka ciężka i nie jest taka straszna, jak mówią.
Teraz przed maturzystami kolejne dni egzaminów.
Jutro matematyka, język angielski, najczęściej wybierany jako język obcy nowożytny przez maturzystów, a potem tak naprawdę zaczyna się to, co najtrudniejsze dla wielu, najważniejsze, czyli przedmioty dodatkowe, egzaminy ustne.
W tym roku egzaminy maturalne potrwają do dwudziestego czwartego maja. Komisje egzaminacyjne wyniki podadzą ósmego lipca. Fabian Miszkiel, Kurier Opolski.